Dobra, jazda do maksa. Zosia, czemu nie jeździsz?
Już nie mam ochoty.
Nie jeździłaś? Czemu?
Bo była woda i kałuże.
Woda? Skąd?
Patryk, woda stoi, bo padało.
W nocy padało.
A przez cały dzień nie mogło wyschnąć.
No ale woda w betonie wsiąka.
To co się z nią dzieje
na betonie? No nic, stoi, czeka na wiatr albo słońce.
Albo trafia do kanalizacji i tyle ją widzieli.
A tu nie ma kanalizacji, a wczoraj słońca nie było.
Dlatego kałuże dłużej stały. No i wiesz, wolniejsze parowanie, ja po wodzie się słabo jeździ.
Dobrze, wszyscy się już wypowiedzieli, możemy wracać do jazdy?
No, bo jest w miarę sucho.
Ale dla gleby, ludzi, to nie jest dobre.
Zabawa?
Nie, to, że jest tyle kostki, asfaltu na mieście.
Dobrze, omówmy to szybko, bo widzę, że bez tego nie ruszymy. Wejdź na stronę klimatwszkołach.pl.
Czyli deszcz jak spadnie na beton, nie nawadnia gleby, gdyż do niej nie dociera, bo od razu z betonu paruje.
Nie zawsze dzieje się to szybko.
A ważne, żeby deszcz docierał jednak do gleby, bo to dla niej pada.
I dla nas, dla ludzi.
Jak coś jest dobre dla gleby, to dla ludzi też.
Na odwrót to nie jest już takie oczywiste.
Wow!
Okej, żeby zamknąć nasze rozważania, przyjrzyjmy się temu schematowi. Czemu jest ważne, żeby woda deszczowa trafiała w grunt? Woda spada na ziemię w postaci deszczu. Na ziemi, w glebie, następuje ewapotranspiracja i infiltracja. Kto wyjaśni te pojęcia?
Ja.
Proszę.
Infiltracja. Przesiąkanie wody deszczowej przez glebę w głąb gruntu. Występuje w naturalnym obiegu wody do wód gruntowych. Transpiracja. Czynne parowanie wody z naziemnych części roślin przez aparaty szparkowe. Transpiracja szparkowa. Skórkę, transpiracja kutykularna i przetchlinki. Transpiracja przetchlinkowa.
Jest też retencja, czyli magazynowanie wody deszczowej na przykład w zbiornikach wodnych lub gruncie.
Dziękuję. W ten sposób woda przenika do roślin, wnika w grunt, dalej dostaje się do wód lądowych. Z roślin, gruntu i wód powierzchniowych paruje.
Czyli zamienia się z cieczy w gaz.
Tak powstają chmury i mgły, a z nich mamy deszcz.
Naturalna wędrówka wody przez beton jest niemożliwa.
A to od tej wędrówki zależy równowaga klimatyczna.
Pięknie, to mamy to już omówione. Wracamy do jazdy.
To dlatego są podtopienia.
Podtopienia? Nie lubię podtopień. Ani powodzi. Moja ciotka przeżyła powódź we Wrocławiu.
Kiedy?
Dawno, ale to jest straszne. Całe miasto płynie.
Czyli wracamy do betonu.
Nie, mieliśmy wrócić do jazdy.
Powódź to poważna sprawa, ważniejsza od zabawy.
Dobra, omówimy powódź, a potem jeździmy.
Tak!
Wracamy na stronę klimatwszkołach.pl.
Skąd ta woda? Robi się jej niebezpiecznie dużo.
Powodzie, podtopienia, wylewające rzeki i kanalizacja.
Gracjan, możesz trochę szybciej?
Deszcz pada powoli. Pada, pada. Potem następuje ulewa. I potem znowu powoli. Dzień, dwa, trzy. Większość wody w miastach trafia do podziemnej kanalizacji. Mniej w glebę. Studzienki się przepełniają, woda stoi. Ta, która spływa, niepokojąco podnosi poziom rzek. Następują lokalne podtopienia. Gdzie się zbiera woda?
Zalane nieprzejezdne ulice, piwnice pełne wody, strumyki zamienione w rwące potoki. Tragedia, strach, płacz ludzi.
Gracjan, wody jest coraz więcej.
Spokojnie, powódź nam dziś nie grozi.
Możemy wreszcie pojeździć?
Pewnie.
Ej, nie.
No nie, więcej was nie zabieram do skateparku, wy tylko gadacie.
Może uda nam się jakoś przygotować, żeby deszcz nas nie zaskoczył.
I wielka woda.
No pewnie, że możemy. To było na gegrze.
No tak, jakże było dużo rzeczy.
Czyli tylko ja słucham ze zrozumieniem.
Możesz nas dłużej nie trzymać w niepewności?
Retencja musi zatrzymać na dłużej wodę w glebie. W miastach, gdzie się tylko da, trzeba powrócić do trawników, parków, skwerów. Wykorzystywać naturalne ukształtowanie terenu do tworzenia niecek retencyjnych. Tada!
No, a jak jeszcze obsadzimy to miejsce różną roślinnością i utworzymy w środku kwietnik, no to na pewno woda stąd tak szybko nie odpłynie. No, ale nie mówimy tylko o jednym miejscu.
Tylko o tym!
W dodatku niecka posiada filtry, dzięki którym oczyszcza wodę.
I kręci się tu mnóstwo owadów.
Tak, bo wiele naturalnych zapylaczy ma tu swoje schronienie.
Tak to wygląda.
Ale o to chodzi, żeby dać szansę naturze. Tego potrzeba naszym miastom.
I klimatowi. Zośka, jeździsz?
Jeżdżę. Trzeba korzystać, bo jutro znowu ma padać.
Stop.